Hipercholesterolemia rodzinna, co to za choroba?
Hipercholesterolemia rodzinna to przede wszystkim najczęstsza choroba uwarunkowana genetycznie, na którą nie mamy wpływu, bo rodzimy się z mutacją konkretnego genu. I ona doprowadza do tego, że już od małego jesteśmy narażeni na wysokie stężenie cholesterolu, cholesterolu L D L, co oczywiście, jeżeli odpowiednio szybko nie za-, nie wdrożymy leczenia, grozi przedwczesnym incydentem sercowo-naczyniowym, przede wszystkim zawałem serca.
Przedwczesnym to pani profesor ma na myśli jaki wiek?
U mężczyzn poniżej pięćdziesiątego piątego roku życia, a u kobiet poniżej sześćdziesiątego roku życia.
Proszę powiedzieć, skoro jest to tak częste schorzenie, to kiedy je podejrzewać? Czy są jakieś sygnały alarmowe, które mogą zaniepokoić albo rodzica, albo lekarza, na przykład pediatrę?
Przede wszystkim najbardziej niepokojącym syndromem, mówimy tu o najczęstszej postaci hipercholesterolemii rodzinnej, czyli tej postaci heterozygotycznej, powiedziałabym tej łagodniejszej, to przede wszystkim w momencie, kiedy w rodzinie występuje przedwczesny incydent sercowo-naczyniowy. Czyli w zasadzie w każdej rodzinie, u-, gdzie u członka tego rodziny wystąpił zawał serca, ja to nawet przyjmuję taką granicę już niezależnie od wieku, pięćdziesiąty rok życia i poniżej, należałoby się zastanowić, czy ta rodzina nie jest obciążona hipercholesterolemią rodzinną. I następny krok to oczywiście zmierzenie lipidogramu. I takim alarmującym, jeżeli ktoś robi sobie przesiewowe badanie z palca i widzi, że cholesterol całkowity jest powyżej trzystu dziesięciu, no to powinno się zrobić dokładnie lipidogram. Natomiast alarmującą wartością cholesterolu L D L dla osoby dorosłej jest co najmniej L D L sto dziewięćdziesiąt miligramów na decylitr. W przypadku dzieci to już L D L powyżej stu sześćdziesięciu miligramów na decylitr. Natomiast jeżeli mamy stwierdzoną mutację w rodzinie, to już dla dziecka nawet i L D L sto trzydzieści wymaga badań genetycznych.
Wiedza o chorobie chyba ma bardzo duże znaczenie, bo jest dostępna terapia, która pozwala hipercholesterolemię skutecznie trzymać w ryzach.
Tak, to jest prawda i to jest najciekawsze, że jest uwarunkowana genetycznie, więc wszyscy zawsze się martwimy, że jeżeli coś jest uwarunkowane genetycznie, to niewyleczalne, ale tutaj możemy tą chorobę właśnie bardzo dobrze, y, kontrolować. Oczywiście pierwszymi lekami pierwszego rzutu są statyny. Jeżeli one nie pomagają, wtedy dołączamy ezetymib, a jeżeli nie, wtedy możemy pacjenta włączyć do programu lekowego z tymi najnowszymi lekami, czyli albo z przeciwciałami P C S K dziewięć, albo z inklisiranem, który też obniża nam, y, stężenie białka P C S K dziewięć.
Co jest jeszcze ważne, to to, że mamy również i program lekowy dla dzieci w tej chwili.
No właśnie, bo chciałam zapytać, czy te leki, o których pani mówi, można też stosować w tej populacji pediatrycznej, czyli jak mamy ośmio-, dziesięcio-, dwunastolatka już ze stwierdzoną hipercholesterolemią.
Jak najbardziej możemy te leki stosować i do, do, dołączyć do statyny, ale można je również stosować w monoterapii.
Pani profesor, są też cięższe postaci tej choroby. Czy wówczas jakieś zauważalne objawy mogą się pojawić u pacjenta?
Jeśli chodzi o postać heterozygotyczną, czy tą cięższą, o której pani mówi, homozygotyczną, no to wtedy mamy bardzo wysokie stężenie cholesterolu L D L. Wtedy ten przedwczesny incydent sercowo-naczyniowy pojawia się znacznie wcześniej, nawet około dwudziestego roku życia. A z objawów klinicznych, ale zarówno w tej postaci, jak i w tej postaci może wystąpić taki rąbek rogówkowy, czyli to jest taka biała otoczka w rogówce. Jeżeli ta otoczka się pojawia poniżej czterdziestego piątego roku życia, no to się zastanawiamy, czy ten pacjent nie ma wysokiego stężenia cholesterolu. I żółtaki ścięgien. Żółtaki ścięgien najczęściej występują żółtaki ścięgien w obrębie ścięgna Achillesa.
A co to są te żółtaki? Bo brzmi dość enigmatycznie.
To są takie zmiany guzowate, które powstają w wyniku gromadzenia tłuszczu. Wygląda to tak jak guz w obrębie ścięgna.
Pani profesor, czekamy w Polsce na badania przesiewowe wśród dzieci. Była mowa, że taki lipidogram przy okazji bilansu będą miały sześciolatki. Na jakim etapie jest ten pomysł?
Rozmowy są bardzo zaawansowane i ja wierzę, że jeszcze w tym roku będziemy oznaczać cholesterol u dzieci. Czy to będzie u sześciolatków, tego nie jestem pewna. Być może, że i u ośmiolatków, ale to już nie ma większego znaczenia, bo w całym świecie pokazano, że powinniśmy zacząć tą chorobę diagnozować właśnie od dzieci. Te dzieci mają młodszych rodziców generalnie, a więc będziemy mogli u tych rodziców, jeżeli u dziecka znajdziemy mutację, szybko rozpoznać hipercholesterolemię rodzinną, zastosować odpowiednie leczenie i przez to nie doprowadzimy do zawału serca. A na dzień dzisiejszy, jeżeli w ogóle w Polsce rozpoznajemy hipercholesterolemię rodzinną, to to się odbywa odwrotnie. Najpierw pacjent ma zawał, a później dopiero zaczynamy się zastanawiać. Więc ta kolejność jest zupełnie nieprawidłowa i odwrócona. Ja natomiast chcę jeszcze dodać, że w naszym ośrodku łódzkim rozpoczynamy, myślę, że od stycznia zaczniemy już rekrutować dzieci do badania Piccolo F H. Współ-, będziemy współpracować z ośrodkiem gdańskim, z profesor Myśliwiec i mamy przeznaczone pieniądze z Agencji Badań Medycznych na przetestowanie czterystu dzieci, potwierdzenia hipercholesterolemii rodzinnej i włączenia tym dzieciom nowoczesnego leczenia.
Rekrutacja trwa do tego badania?
Rekrutacja rozpoczyna się w styczniu, bo jeszcze musimy wszystkie rzeczy administracyjne załatwiać, więc myślę, że na przełomie grudnia, stycznia rozpoczynamy rekrutację, czyli rozpoczynamy aktywne poszukiwanie hipercholesterolemii rodzinnej. I w postaci oczywiście heterozygotycznej, być może trafi nam się homozygotyczna, bo muszę to podkreślić, że jeśli chodzi o homozygotyczną, to według częstości występowania tej choroby w Polsce powinniśmy mieć zdiagnozowanych co najmniej sto pięćdziesięciu pacjentów, a mamy w tej chwili zdiagnozowanych sześć homozygot, tylko sześć na tak duży kraj. I jeszcze chcę podkreślić, że nie mamy żadnej homozygoty zdiagnozowanej do tej pory wśród dzieci. No więc ten nasz screening nadal bardzo, bardzo kuleje.